Cześć, witajcie w nowym odcinku Kuriera Akademickiego.
Nasza redakcja zdecydowanie już poczuła magię świąt.
Możecie się o tym przekonać, oglądając przygotowane przez nas materiały.
Zresztą zobaczcie sami. Jarmark na Wydziale Neofilologii UAM.
Umożliwić studentom poznania kultur innych państw.
Kartki świąteczne.
Pomysł wziął się z tego, że zaczęliśmy współpracę z Zakładem Karnym w Rawiczu.
Przedświąteczne zbiórki.
Sporo zebraliśmy tutaj, jak widać na stoisku, to nie jest wszystko właśnie, bo część też zabraliśmy, bo nam się po prostu nie mieściło.
Laboratorium Świętego Mikołaja.
Jest dużo dobrej zabawy, ale dużo też dobrej nauki, czyli dzieci poprzez naukę poprzez zabawę bardzo dobrze przyjmują chemiczne pojęcia.
Karp, barszcz, zupa grzybowa, pierogi.
Tak, wszyscy wiemy. Razem jest ich 12, ale nie wszędzie jest tak samo. I nie chodzi tutaj tylko o potrawy, ale również o tradycję.
Masz rację, każdy kraj obchodzi święta na swój sposób, w oparciu o własne tradycje.
Mogli się o tym przekonać uczestnicy jarmarku organizowanego przez Wydział Neofilologii UAM.
Przygotowania świąteczne można podzielić na niezliczenie wiele etapów. Pierwszym są świąteczne wystawy już od listopada w sklepach. Kolejnym kolędy i świąteczne piosenki w radio. Natomiast ostatni etap wszędzie jest taki sam. Wyczekiwanie na pierwszą gwiazdkę 24 grudnia.
No i z moją babcią robimy pierogi.
Zazwyczaj w moim domu jest tak, że choinkę ubiera najmłodsza osoba w rodzinie.
Oprócz tych potraw wigilijnych zawsze mamy sajgonki.
Świąteczną atmosferę możemy poczuć w wielu europejskich miastach podczas organizowanych tam jarmarków bożonarodzeniowych. O zapewnienie takiej atmosfery w Poznaniu zadbał Wydział Neofilologii UAM.
Rada Samorządu Studentów Wydziału Neofilologii zdecydowała się zorganizować taki jarmark przede wszystkim dlatego, żeby umożliwić studentom poznania kultur innych państw.
Do kolacji wigilijnej i tradycyjnego karpia przywykł już każdy Polak, ale nie w każdym państwie jest to tradycją. Czym zatem różnią się święta w Polsce od tych w innych krajach europejskich?
Hiszpanie nie dzielą się o tyle opłatkiem, co na przykład turronem. To jest taki, powiedzmy, taka hiszpańska słodycz.
Prezenty nie przynosi Gwiazdor czy Mikołaj. W Rosji jest to Dziadek Mróz ze swoją wnuczką Śnieżynką.
Słodkie Tradycyjne wypieki i są to wanilekransy, kokoskransy, czyli ciastka waniliowe i kokosowe.
W różnych regionach Polski tradycje świąteczne także się różnią, bo Mikołaj, Gwiazdor, a może aniołek, nieważne jak nazwany, pełni ważną rolę w święta. Niektórzy tylko czekają na spotkanie z nim, ale znaleźli się też tacy, którzy z chęcią wyręczają z obowiązków świętego Mikołaja.
Lepiej jest dawać prezenty, ponieważ to jest taki jakby po części symbol dziękowania.
Bardzo lubię dawać prezenty, które sama zrobię.
Dla mnie widok osoby obdarowywanej, która cieszy się z tego prezentu, dla mnie jest najlepszym prezentem.
Nie jest ważne, czy otrzymamy mnóstwo prezentów pod choinkę. Ważne jest to, że już za 3 dni rozpocznie się ten długo oczekiwany wieczór wigilijny, podczas którego będziemy mogli się podzielić opłatkiem z najbliższymi. Bo przecież o to w te święta chodzi. Dla Kuriera Akademickiego Weronika Kubala.
Święta to czas obdarowywania bliskich.
Niestety są też tacy, którzy nie do końca zasłużyli na prezenty.
Mimo tego studenci Wydziału Studiów Edukacyjnych postanowili obdarować tych, którzy najmniej się tego spodziewali.
Na poznańskich uczelniach da się poczuć świąteczną atmosferę. Są nawet takie, gdzie Boże Narodzenie stało się motywem przewodnim. Przykładem jest Wydział Studiów Edukacyjnych UAM, który oprócz świątecznego koncertu oraz kiermaszu ozdób postanowił zaprosić studentów do wspólnego przygotowywania kartek świątecznych dla więźniów osadzonych w Rawiczu.
Nie, jeszcze nie wiedzą, będzie to taka forma nagrody, także będą to osoby wyróżnione, bo nie wszyscy dostaną te kartki, ale osoby, tutaj kierownik penitencjarny wyznaczy, do których dotrą te kartki.
Rada Samorządu Studentów oraz Koło Naukowe Penitencjarystyki przez 2 tygodnie poprzedzające święta zachęcali studentów do wspólnego przygotowywania kartek. Chętni mogli wykonać swoje małe dzieła na wydziałowym holu, gdzie czekały na nich wszystkie potrzebne materiały.
Że święta są na tyle szczególnym czasem, że tak naprawdę nie trzeba tutaj jakoś specjalnie aktywizować. Przede wszystkim nasi studenci sami są bardzo wrażliwi na wszelkie potrzeby.
Zaangażowanie studentów w akcję zaskoczyło organizatorów, a ilość wykonanych kartek przeszła najśmielsze oczekiwania. Warto jednak zaznaczyć, że tegoroczna inicjatywa nie jest pierwszą tego typu.
W zeszłym roku organizowaliśmy również kartki tego typu, tylko były dostarczone do Domu Pomocy Społecznej w Niegowie.
Adresaci wykonanych kartek zupełnie nie spodziewają się takiej formy życzeń. Prace studentów trafią do Rawicza jeszcze przed świętami.
Mówi się, że dobrych uczynków nikt nie pamięta. Miejmy nadzieję, że gest poznańskich studentów pozostanie w głowach więźniów na dłużej, a nie tylko od święta. Dla Kuriera Akademickiego Magdalena Kerber.
Bombka, która znika w parę sekund, albo kawałek cementu jako prezent.
Denis, wszystko w porządku? Co ty za głupoty opowiadasz?
Nie głupoty, tylko prezenty wymyślone przez członków laboratorium Świętego Mikołaja.
Kto by pomyślał, że święta Bożego Narodzenia mają dużo wspólnego z chemią? Poznański Park Naukowo-Technologiczny właśnie w taki sposób chce pokazać ten najbardziej magiczny czas w roku. Wszystko za sprawą projektu o nazwie Laboratorium Świętego Mikołaja.
Ten czas oczekiwania i przygotowania do świąt chciałyśmy przenieść do naszego laboratorium, stąd właśnie powstał pomysł na przygotowanie specjalnych zajęć pod akurat te święta.
Jest dużo dobrej zabawy, dużo też dobrej nauki, czyli dzieci poprzez naukę się, poprzez zabawę bardzo dobrze przyjmują chemiczne pojęcia.
Okazuje się, że to specyficzne miejsce to jeden z wielu pomysłów zrealizowanych przez Laboratorium Wyobraźni Poznańskiego Parku Naukowo-Technologicznego. W tym miejscu czekają na nas rozmaite naukowe niespodzianki.
Laboratorium Świętego Mikołaja jest zaadresowane przede wszystkim dla dzieci, natomiast w weekendy mogą przyjść także osoby indywidualne, czyli rodzice, także z dziećmi i razem przygotowywać eksperymenty w Laboratorium Świętego Mikołaja.
Laboratorium Wyobraźni poza wszelkimi naukowymi atrakcjami daje również szansę poznańskim studentom. Mogą znaleźć tam pracę i zdobyć niezbędne doświadczenie zawodowe, które zaprocentuje w przyszłości.
To jest idealne miejsce pracy właśnie dla studentów zarówno chemii, jak i fizyki, i biologii, no i ludzi z pasją. Takich ludzi poszukujemy tutaj.
Magiczne laboratorium to okazja nie tylko do zgłębienia swojej wiedzy czy poznania odpowiedzi na najbardziej nurtujące Cię pytania. Może się on okazać także szansą dla Twojej przyszłej kariery zawodowej.
Chyba każdy z nas lubi dostawać prezenty.
Jednak w niektórych przypadkach święty Mikołaj potrzebuje pomocy nie tylko elfów i reniferów z Laponii, ale również nas, studentów.
Na poznańskich uczelniach ruszyły przedświąteczne zbiórki, więc każdy z nas może dać coś od siebie.
A o tym, dlaczego warto pomagać, przekonacie się z kolejnego materiału.
Studenci, wbrew powszechnej opinii, nie tylko imprezują i zapychają komunikację miejską. Dowodem na to mogą być świąteczne zbiórki, podczas których nie brakuje wielkodusznych darczyńców.
Przez cały czas zbieramy właśnie słodycze i środki czystości, bo Dom Dziecka akurat nam powiedział, że tego potrzebują. No i na zachętę mamy właśnie wypieki.
Porozumienie Samorządów Studenckich w tym roku pomyślało także o czworonogach. Na poznańskich uczelniach można do specjalnych koszy wrzucać podarunki dla podopiecznych schroniska.
Ja wraz z paroma znajomymi stwierdziliśmy, że fajnie byłoby pomóc trochę zwierzętom w schronisku i stąd też taki pomysł. A zbieramy głównie koce, ręczniki, metalowe miski, karmę dla zwierząt, coś, co się może przydać.
Jak mówią organizatorzy, zainteresowanych pomaganiem nie brakuje, a i potrzebujących z roku na rok jest coraz więcej.
Nasi studenci bardzo chętnie biorą udział właśnie w takich akcjach charytatywnych.
Sporo zebraliśmy tutaj, jak widać na stoisku, to nie jest wszystko właśnie, bo część też zabraliśmy, bo nam się po prostu nie mieściło.
Wystarczy spojrzeć na zainteresowanie tego typu wydarzeniami, żeby przekonać się, że studenci pomagają nie tylko od święta. Jednak okres bożonarodzeniowy to bez wątpienia najlepszy czas na tego typu gesty. A teraz zobaczmy, co jeszcze słychać w akademickim Poznaniu. Nie masz jeszcze planów na to, jak spędzić ostatnią noc w 2015 roku? Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza przychodzi z pomocą i zaprasza na 8. edycję Akademickiego Balu Sylwestrowego we wnętrzach zabytkowego Collegium Maius. Czeka na Was pyszne jedzenie, dobra muzyka na żywo, a przede wszystkim szampańska zabawa do białego rana. Szczegóły dotyczące balu i rezerwacji miejsc znajdziecie na tej stronie internetowej. Przez ostatni tydzień trwała kolejna już edycja Wampiriady. Studenci mogli oddać krew na 3 wydziałach UAM. Jest to coroczny projekt organizowany przez Niezależne Zrzeszenie Studentów. Organizatorzy podkreślają, że dzięki honorowemu krwiodawstwu oddajemy coś, co nic nas nie kosztuje, a dla potencjalnego biorcy może być bezcennym darem ratującym życie.
Cała redakcja Kuriera Akademickiego chciała Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne.
Kolorowej choinki.
Uśmiechu na co dzień i pogody ducha.
Bogatego gwiazdora.
Smacznego karpia i barszczyku.
Pełnych brzuszków, żebyście byli najedzeni.
Dużo miłości.
Dużo uśmiechu i radości.
Zero ości w wigilijnym karpiu.
Przede wszystkim dużo prezentów.
Na dziś to już wszystko.
Wpadajcie na nasz fanpage na Facebooku oraz kanał na YouTube.
I jeszcze jedno, pamiętajcie o umiarze przy wigilijnym stole.
Do zobaczenia.
Cześć!